Kontynuujemy zadanie inwestycyjne pod nazwą Toruński Inkubator Technologiczny i Centrum Nowoczesności, a w dniu dzisiejszym rozpoczynamy roboty budowlane związane z Międzynarodowym Centrum Spotkań Młodzieży.
Centrum Nowoczesności to interaktywne centrum nauki, w którym będzie można się zapoznawać z nauką, z przyrodą w sposób bardzo bezpośredni, czyli każdy może przyjść i wykonywać samemu swoje doświadczenia i poznawać samodzielnie świat i prawa nim rządzące. Chcemy już pokazać, czym tak naprawdę Centrum Nowoczesności Młyn Wiedzy będzie w sposób bardzo bezpośredni. Mamy już naszą pierwszą wystawę objazdową pod nazwą Woda. Tą wystawą inaugurujemy naszą działalność na Festiwalu Nauki i Sztuki, czyli od 21 kwietnia można nas zobaczyć póki co w CSW.
Mamy wykonane praktycznie większość prac stanu surowego. To dotyczy Centrum Nowoczesności, Toruńskiego Inkubatora Technologicznego. Mocno zaawansowane również roboty wykończeniowe. Prace idą zgodnie z harmonogramem. Przewidujemy, że obiekt będzie gotowy do odbioru w miesiącu listopadzie bieżącego roku. Jeżeli chodzi o Międzynarodowe Centrum Spotkań Młodzieży, to zadanie jest w początkowej fazie realizacji. Dotychczas udało się opracować dokumentację projektową, uzyskać decyzję o pozwoleniu na budowę, a w dniu dzisiejszym jest przekazanie placu budowy i te roboty rozpoczną się pełną parą w przyszłym tygodniu.
Zakończyliśmy zasadnicze roboty żelbetowe na obiekcie młynów. Przystąpiliśmy do wykonywania warstw spadkowych na tarasie. Oprócz tego prowadzimy roboty instalacyjne, instalacja sanitarne, wentylacja i klimatyzacja. Praktycznie zakończyliśmy roboty murowe z zewnątrz obiektu. W najbliższym czasie przewidujemy suchą zabudowę, w szczególności montaż płyt GK i rozpoczęcie prac elektrycznych.